Hejka, cześć, tu Anka, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was ze mną do Reserved. <laughs> Zobaczymy, może już są jakieś nowości, chociaż to jest dość mały Reserved, no ale zobaczyć nie zaszkodzi. Pamiętajcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. No i łapki w górę, jeżeli będzie się Wam podobało. No i piszcie, co myślicie. Okej. <laughs> Dotarłam, słuchajcie, do przymierzalni. Trochę tego nazbierałam. Tutaj widzicie. Tak, część jest z wyprzedaży, a część jest z nowości, więc myślę, że najpierw zacznę sobie od wyprzedaży, ale jestem zmachana. Tak, wyprzedaż. Wymieszana <laughs> z niewyprzedażą, ale tak. Liczyłam na ten kożuszek, miałam go w ulubionych, czekałam, żeby go sobie zmierzyć i nie. Wiecie dlaczego? Bo robi mi bebech. Po prostu. O, tutaj widać mnie bokiem. Już troszeczkę przeciętą. Kurczę, no tutaj jest taki raz, że strasznie szeroki, a dwa, że robi mi bebech. A poza tym kolor ma bardzo ładny. Kołnierzyk też jest bardzo fajny. Tutaj te rękawki również, te przeszycia. Och, chodźcie, guziczki. Guziczki. No, ogólnie jest bardzo ładne, tylko niestety fason jest nie dla mnie. Tak to wygląda tyłem, mniej więcej. Nie wiem, może tutaj. Gdzie mała przymierzalnia. Ale no nie. Ja miałam na sobie rozmiar M, tutaj jest na niego namiar, cena 159,99. Okej, dziewczyny, nowości, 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 nowości. I to jest śliczne, tylko spodnie są za małe. Ja je wzięłam w rozmiarze 40, ja je po prostu ledwie co zapięłam, ale tak ledwie, ledwie. I psują cały efekt tego sweterka, bo jest naprawdę śliczny. Aha, wszystkie rzeczy standardowo będą podlinkowane w opisie, więc jeżeli coś Wam wpadnie w oko, to zachęcam zajrzeć. On jest prześwitujący. Jak widać, widać mi bieliznę, ale bielizna cielista załatwi sprawę. <laughs> No i spodnie, z których nie wypływa tłuszcz, również na pewno pomogą. No nie wiem, dlaczego one są takie ciasne. To są straighty, ale takie typowe straighty. Ja je włożyłam na cholewkę od butów, kolor szary. No, 40, 40, tak, więc tutaj polecam wziąć rozmiar większy, bo no nawet bym nie za bardzo w nich pochodziła. Za to sweterek jest śliczny i chyba sobie go wezmę dzisiaj, wiecie. On będzie super na wiosnę. Kolor to jest taki kanarkowy, żółty, reglanowe rękawy. Ładny dekolt, taki troszeczkę większy, nie jest bardzo zabudowany. Muszę zmierzyć do moich jeansów, bo <laughs> w tych wygląda źle. Jeżeli w moich jeansach będzie wyglądał ok, a to myślę, że go wezmę. Co myślicie o nim? Jak Wam się podoba?
Ja miałam na sobie rozmiar M, cena to 90 zł, bez grosza to jest na niego namiar. No za to skład jest nie najlepszy, bo tutaj mam 55% akrylu i 45% poliamidu, ale on jest taki jakby z siateczki, więc on na pewno będzie przewiewny. I tak, wzięłam sobie do tych jeansów jeszcze, za małych wciąż, bo mam tylko dwie pary jeansów. No, nie spodziewałam się, że 40 będzie taka ciasna. Taki ładny, cieniutki, biały kardigan z takim granatowym, ale takim ciemnogranatowym paskiem. To nie jest czarne, przynajmniej na moje oko. Białe, ładne guziczki. Fajnie to wygląda, powiem Wam. Rękawki ma normalne, miejsce wszycia jest ok, czyli rozmiar jest dobry. Ładnie wygląda. Podoba mi się. Jeżeli bym szukała jakiegoś takiego właśnie jasnego kardiganka, to tak, ten byłby fajny. A skład 70% wiskozy, 30% poliestru. Rozmiar miałam na sobie M. Tutaj jest namiar, cena stówka bez grosika. A ta bluzeczka, sweterek jest chyba na wyprzedaży. Się zastanawiam, czy tutaj się dobrze dekolt układa, czy to coś się dziwnie nie układa, ale nie, on taki jest po prostu delikatnie falowany. Fajne to jest, wiecie? Rozmiar jest ok. Ładnie się układa, nie trzeba w nic wkładać, żeby to <laughs> dobrze leżało. Obniżona linia ramion. Znowu jasny, w taki bardzo, bardzo ciemny granat albo czarny. Tutaj to już naprawdę nie wiem, tu zgłupiałam. <laughs> Kołnierzyk, ale fajnie wygląda. Jak Wam się podoba, to zaraz zobaczymy, jaka tutaj jest cena. I to ma całkiem fajny skład, bo to jest 80% wiskozy, 20% poliamidu. Cena na przecenie 79,99, rozmiar M i namiar. Fajne. To ma taką strukturę jak koszulki polo trochę. Koszulka. Niby zwykła, ale ona ma takie odczucie, jak się jej dotyka, że to jest taki materiał jak w koszulkach sportowych. Reglanowe rękawy. Nie, taka wiecie, sztuczna, więc ja ją zaraz ściągam, tak wam tylko chciałam pokazać, bo mi się kolor spodobał. To jest taki ładny, brudny róż. Tak to nazwę. I do tego założyłam sobie rurki. Również z nowości i również nie dla mnie. Stan średni. Tu wszystko odchodzi. Po prostu jest z tyłu strasznie dużo luzu, a dodatkowo one są dość krótkie. Jakby wam to pokazać? Chyba najprościej po prostu na żywo. One są tak dotąd. Taka woda w piwnicy.
O, tak wam pokażę, tak dotąd są, dosłownie tak wiecie, z 2 centymetry nad mój but. No nie za bardzo, ale nie mamy innych jeansów, a mamy jeszcze kilka bluzeczek do zmierzenia. Chciałam sobie zmierzyć tą kurteczkę z wyprzedaży, więc je wykorzystamy. Ogólnie leżą ładnie, tylko no tak jak mówię, nie dla mnie. I chyba rureczki wracają do łask, bo to już drugi sklep, w którym widzę rurki w nowościach. No tak, skład tej bluzeczki 52% poliester, 44% modal, 4% elastan, ale nie wiem, czy wy to widzicie, jaka to jest dziwna struktura. No nic to, nie dla mnie. Niby z modalem, ale no niekoniecznie. Cena 159,99, rozmiar M i tutaj jest na nią namiar. Mówię, ona ma coś w sobie takiego, co mi przypomina takie koszulki sportowe. Okej, kurteczka. Fajna, ładna, tylko L-ka jest na mnie zdecydowanie za duża. A nie było M-ki, a S-ka to już by była za ciasna jak na kurtkę, bo chciałabym coś pod spód włosy. Tutaj widzicie, wszędzie jest po prostu no olbrzymia, ale ona jest fajna, fajnie zrobiona. Tutaj ma w ten sposób cięcie, w kieszeniach ma polarek. Ładna. Tutaj ma jakiś taki pogrubiany tą stójkę taką, że można sobie to zapiąć pod szyję i jest ciepło. Ma kaptur? Ma kaptur. Ej, fajny ma ten kaptur. No, będę polowała na stronie za rozmiarem M. Podoba mi się, jak to wygląda. No, bardzo ładna. Tutaj jest na nią namiar, cena 139,99. Jeansy, rurki te same co były. I bluza, taka biało, w sumie nawet nie biało, tylko taka kremowo, bordowa z wyszywanym serduszkiem. Były też takie różowe z czerwonym serduszkiem, też fajne. Wzięłam L-kę, żeby ona była oversize'owa, ale one nie są tego typu, wiecie? One są dość, dość małe. No, tak więc może XL-ka dałaby taki efekt, jakiego ja tutaj się spodziewałam, ale poza tym fajna. Ściąga się prezentuje w ten sposób, to serduszko jest wyszywane, obniżona linia ramion. No, jaka bluza jest, każdy widzi, nie ma się tutaj co <laughs> zanadto rozgadywać. Skład tutaj mamy 80% bawełny, 20% poliestru. A tutaj mamy na nią namiar, tak jak mówiłam, rozmiar L. Cena 90 zł, bez grosza. <laughs> No, różowa mandryna. No ale ładny odcień tego różu, wam powiem. Bluzę wziąłam sobie w rozmiarze L. Ona jest już oversize'owa, tutaj można brać swój rozmiar. M-ka też by była dobra. Spodnie sobie wzięłam też w rozmiarze M. Przy moim wzroście 1,62 m są idealne. Już nie zakładałam tych moich trepów do tego, bo by po prostu nie za bardzo pasowały.
Fajny ściągacz, ładnie tutaj wszystko zrobione. Tutaj jest taki nietoperzowy ten rękaw, dość nisko wszyty. Fajne. Spodnie dość wysokie, ładnie się tutaj wszędzie układają. Tak Wam pokażę, to będzie najprościej. Na pupie. Wszystko jak najbardziej. Ok. Ja jestem na tak. Okej. Dobrałam sobie jeszcze do tego taką koszulkę różowo-czerwoną w paseczki, chociaż to jest raczej taki bardziej pomarańcz niż czerwień. Tutaj przy szyi ładnie wykończone takim różowym ściągaczem. I to jest, słuchajcie, L-ka. I one mi się wydawały takie wąskie. Ja nie lubię tego typu koszulek, ale rękaw jest praktycznie wszyty tak, że można by było powiedzieć, że to jest mój rozmiar. No jest tylko ciutkę, ciutkę za duża. Ogólnie no w porządku koszulka. Gruba bawełna. Bardzo gruba. Jeżeli to jest bawełna, zaraz zobaczymy. Ale nic tutaj nie przebija. I czuć, że to jest taki, wiecie, mięsisty materiał. Fajny, w porządeczku bardzo. Spodnie, rozmiar M, cena 89,99. I te spodnie mają bardzo fajny skład. To jest 90% bawełny, 10% poliestru. Bluza, rozmiar L, cena 79,99. No i skład zupełnie taki sam jak te spodnie, 90% bawełna, 10% poliester. Tutaj mamy 100% bawełny, więc to jest bardzo fajna, mięsista bawełna. I ja jakimś cudem, słuchajcie, wzięłam S-kę, a nie L-kę. Więc ja odwołuję, ona jednak może być fajna, taka większa. Cena 79,99. Okay. Dresy numer 2, prawie. Wzięłam jeszcze do tego bluzę, co zaraz Wam pokażę. I tak, szary zwykły t-shirt. Ten już nie jest tak bardzo mięsisty i gruby jak ten poprzedni w paseczki. Tutaj ma takie słodkie, wyszywane serduszko. Tu już wzięłam rozmiar L, żeby był taki większy. No i on jest trochę większy, zaraz Wam zresztą pokażę. A spodnie są super. To są wide legi. Długość znowu na mnie idealna. Tak wyglądają z tyłu. Bardzo fajne są. Kolor to jest taki szaro-beżowy, jakby bym powiedziała. A jeżeli chodzi o ten t-shirt, to on jest w rozmiarze L, taki dość, dość długi. Ale nie jest jakiś szeroki. Myślę, że dla mnie to jest odpowiedni rozmiar. I skład również 100% bawełna. Cena 39,99. No tak jak mówię, miałam na sobie rozmiar L i tam jest namiar.
Bluza, no zdecydowanie nie mój vibe. No ona jest taka krótsza. Tutaj z podszewką, tak, z podszewką i z gumeczką wszytą. Znowu obniżona linia ramion, ale rękawy już nie są takie szerokie jak w tej różowej. I ja to muszę zdjąć, bo ja się w tym czuję goła. <laughs> Mimo tego, że to jest bluza i tylko tyle ciałka mi wystaje, ale ja nie lubię, jak mi widać ciałko. Zresztą pokażę bokiem. No tył ma tutaj dłuższy. Cóż, z tyłu jest ok. Najgorszy ten, wiecie, przód. No, niestety. Tak więc ściągam, podaję wam metki. A sorki, ta bluza ma podszewkę tylko tutaj w tym miejscu, gdzie jest gumeczka. Skład taki sam jak spodnie, 75%, 75, tak, 70% bawełny i 30% poliestru. Ja miałam na sobie, tak jak mówiłam, rozmiar M. No i cena znowu 90 zł bez grosika i tu jest namiar. Tak, te spodnie dresowe miały skład 75% bawełny, 30% poliester, tak. Rozmiar M, cena 90 zł bez grosika i tutaj jest na nie namiar. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że byłyście ze mną. Pamiętajcie, łapki w górę, jeżeli się Wam podobało. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. No i pamiętajcie, piszcie co myślicie, komentarze podobno bardzo pomagają, jeżeli chodzi o rozwój kanału, więc nawet zostawcie serduszko, łapkę, kropkę, cokolwiek. <laughs> Ważne, żeby po prostu zostawić po sobie jakiś ślad, wtedy no, YouTube wie, że film jest ok i że może go proponować dalej. Podobno, nie wiem jak jest, <laughs> ale takie plotki chodzą. Tak więc jakbyście mogły, to bardzo, bardzo Was proszę. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!